Cześć, to ja, Myszka Kunegunda. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ptaszka zawieszkę. Potrzebne nam będą dwie kartki z brystolu, mogą być w różnych kolorach, nożyczki, kredki lub pisaki i kawałek włóczki albo grubej nitki. Najpierw na jednej kartce narysujcie kształt ptaszka i pokolorujcie go. Teraz wytnijcie ptaszka. Mniej więcej po środku narysujcie poziomą linię. A teraz zróbcie nacięcie nożyczkami. Właśnie na tej linii. Z połowy drugiej kartki zróbcie harmonijkę w ten sposób. Złożoną harmonijkę włóżcie w nacięcie. A teraz nastrożcie skrzydełka. Jeszcze tylko trzeba przeciągnąć nitkę i ptaszek gotowy do lotu.